Krain, o jakich mówiono, że jedynie bogowie mają wstęp do. Przechadzając się wzdłuż straganów, Bartolomeo zauważył pewną anomalię. Młody chłopak, przebrany za handlarza z odległych krain, sprzedawał przyprawy. Jego kramik różnił się od pozostałych, ozdobiony egzotycznymi wzorami przyciągał spojrzenia, a jego towar pachniał cytryną i pieprzem, które do tego dnia znał jedynie z opowieści doświadczonych żeglarzy. Zaintrygowany zatrzymał się przy kramie i zaczął dopytywać chłopaka o jego podróże i towary. Szybko dowiedział się, że chłopak znał człowieka, o którym wspomniał Bartolomeowi wędrowiec, tajemniczego mężczyznę, który zdawał się kryć więcej sekretów niż zdołał opowiedzieć. Bartolomeo wiedział, że nie może przegapić tej okazji. Jednak młody handlarz nie chciał mówić za darmo, zażądał opowieści w zamian. Chciał, żeby Bartolomeo opowiedział o swoich przygodach, o niebezpieczeństwach, które napotkał. Prowadzeni przez niecodzienny kompromis uzgodnili wymianę historii.